Dlaczego wybaczanie jest ważne? Bo o tym, że jest ważne, na pewno wszyscy doskonale wiecie. Czytamy to wszędzie, w różnych miejscach, w internecie. Każda ścieżka rozwoju praktycznie zaczyna się od tego, żeby nauczyć się wybaczać. Dlaczego to takie istotne? Być może niektórzy z Was uważają, że rzecz polega na takim pozytywnym podejściu do świata i do ludzi. No, czyli jeśli nikogo nie kopię, jeśli nikogo nie oczerniam, to też nie myślę o nikim źle w tych kategoriach takiego żalu, pretensji, bo ta osoba coś mi złego zrobiła. Poniekąd jest to racja, szczególnie dlatego, że kiedy trzymamy się negatywnych emocji, to zawsze one szkodzą nam, czyli trzymanie w sobie właśnie żalu, pretensji czy złości do kogoś uderza w nas, niszczy naszą energetykę, nasze zdrowie, więc jest to rzeczywiście istotne w takim aspekcie pozytywnego myślenia i w takim aspekcie BHP emocjonalnego jak najbardziej. Ale jest w tym coś więcej. Otóż samo wybaczanie jest bardzo silnym procesem energetycznym. Procesem energetycznym, który oczyszcza nas i otwiera w nas możliwości na przyjęcie nowych, czystych energii. Tak metaforycznie mówiąc, prawdziwe wybaczenie jest otwarciem takiej bramy, poprzez którą przechodzimy na wyższe poziomy istnienia. Dzięki przejściu przez tę bramę wybaczania jesteśmy w stanie doświadczać o wiele więcej pięknych rzeczy na naszej ścieżce duchowego wzrastania. Ale przy tym wszystkim chciałam Wam zwrócić uwagę na jeszcze jedną rzecz. Zobaczcie przez moment taki układ, w którym jest osoba skrzywdzona i osoba, która ją skrzywdziła. Popularnie mówi się o tym kat i ofiara. I teraz zobaczcie, dopóki trzymam się tego przekonania, poglądu, czy nawet wspomnienia nasyconego emocjami, że zostałam skrzywdzona, to tkwię w takim układzie. I oczywiście w tym układzie ja jestem ofiarą. Czyli zasilam w swojej podświadomości taki wzorzec, który można by nazwać dla uproszczenia właśnie wzorcem ofiary. Tworzę z siebie ofiarę, bo zostałam skrzywdzona. Ja to jestem ta biedna. My mówimy, ja to jestem ta dobra, on to jest ten zły. Ale w istocie mówimy też, ja jestem ofiarą.
I taką energetykę wysyłamy do wszechświata, energetykę ofiary. A czy ofiara może doświadczać szczęścia i spełnienia? Czy też wręcz przeciwnie, właśnie ofiara jakby pokazuje, że jest takim chłopcem do bicia i zaprasza wszechświat do tego, żeby pojawiały się w jej życiu kolejne takie sytuacje, w których będzie mogła znowu być ofiarą, bo w tym się po prostu czuje najbezpieczniej, najpewniej, bo to jest coś, do czego przywykła, to jest coś, z czym całkowicie się zgadza. No ja się nie zgadzam. Ja nie chcę być ofiarą, ja nie chcę być skrzywdzoną. Właśnie dlatego, ilekroć pojawia się taka sytuacja, w której ktoś robi mi coś złego, to ja natychmiast wychodzę z takiej roli ofiary i mówię: nie, nie, nikt mnie nie skrzywdził, ponieważ to ja decyduję o tym, czy czuję się skrzywdzona, czy nie. Nawet jeśli ktoś na przykład zabierze mi coś, tak? Powiedzmy, że mnie okradnie, zabierze mi pieniądze. Ja mogę nie skupiać się na tym, że jestem okradziona, jestem ofiarą złodzieja. Można w ten sposób do tego nie podchodzić. Można podchodzić do tego tak: doświadczyłam czegoś, co pokazuje mi, że muszę uzdrowić swoje wzorce finansowe. Na tym się skupiam. Oczywiście, tak jak często Wam powtarzam, na tym naszym ziemskim, zwyczajnym, życiowym poziomie warto tego złodzieja złapać i próbować odzyskać swoje pieniądze. To jest osobny temat. Natomiast na poziomie energetycznym ważne, żeby nie czuć się tą osobą okradzioną. Spróbujcie w skomplikowanych sytuacjach waszego życia wyjść poza taki schemat: jestem oszukana, jestem zdradzona, jestem okradziona, jestem skrzywdzona, jestem porzucona, odrzucona, niechciana, niekochana. Wyjdźcie poza te schematy, ponieważ każdy z tych schematów w pewien sposób energetycznie was definiuje i przyciąga do was jeszcze więcej niekorzystnych wydarzeń, czyli przyciąga do was jeszcze więcej takich energii, z którymi nie chcielibyście mieć więcej do czynienia. To jest tylko zmiana optyki, dlatego że jeśli coś się wydarza, to zawsze nas czegoś uczy. I to, że przykładowo złodziej mnie okrada, pokazuje mi, że ja mam do uzdrowienia jakieś tam wzorce finansowe. Mogę się na tym skupić i mogę podejść do tego właśnie w ten sposób. No takie wydarzenie, taka lekcja. Bardzo często ludzie, którzy pracują z wybaczaniem, pracują na takim świadomym, duchowym poziomie, mówią o lekcjach i o nauczycielach. To jest o tyle właśnie mądre, że wychodzi poza ten schemat kata i ofiary. Czyli ja nie jestem skrzywdzona, nie jestem porzucona, nie jestem zdradzona, Tylko doświadczyłam pewnych skomplikowanych wydarzeń, które uczą mnie i na tym się skupiam, czego mnie uczą, tak? Czyli podnoszę swoje poczucie własnej wartości, uzdrawiam swoje wzorce finansowe. To jest najistotniejsze również po to, żeby więcej tego nie doświadczać. Natomiast powtórzę raz jeszcze, ogromnie ważny jest nasz stosunek do nas samych po trudnym wydarzeniu, bo dopóki będziemy widzieć w sobie taką właśnie ofiarę, czy zdrady, czy porzucenia, czy kradzieży, czy oszustwa, czy czegokolwiek tam innego, zawsze będziemy jakby zakotwiczać się mocniej w takiej właśnie energetyce i przyciągać do siebie więcej takich trudnych wydarzeń. Jak mówiłam, to jest tylko kwestia podejścia. Nasz umysł kreuje rzeczywistość, dlatego bardzo ważne jest, co w tym umyśle poukładamy, bo na każdą sytuację możemy spojrzeć z różnej strony. I zwróćcie uwagę, że ja wcale nie namawiam Was do tego, żebyście po trudnym doświadczeniu mówili hop, hop, ja tu jestem zwycięzcą, ja tu jestem szczęściarą. Nie, to nie o to chodzi. Chodzi tylko o to, żeby to potraktować jako wydarzenie, a nie jako krzywdę. Krzywda wpycha nas natychmiast w taki wzorzec ofiary. Natomiast wydarzenie jest tylko doświadczeniem. Wszyscy tutaj na Ziemi doświadczamy. I zwróćcie uwagę, że samo określenie doświadczenie czy wydarzenie jest neutralne. Dopiero przymiotnik trudne, przykre albo wesołe określa, jakie to wydarzenie jest. Spróbujcie bawić się językiem polskim, spróbujcie bawić się określeniami i znajdźcie dla siebie coś, w czym poczujecie się pozytywnie, w czym poczujecie się zwycięzcami, badaczami, ludźmi, którzy doświadczają rozmaitych przygód.